Hejka, tu Milenka. Hejka, tu Milenka. Fajnie, że jesteście. W tym odcinku idę do Action i tedi zrobić zakupy, jakie są na przykład jesienne rzeczy. O, jaka sowa!
Sowę tutaj mamy, tak?
Jeszcze jest dynia i liść.
No.
Wow, została ostatnia ta sowa.
Zielonkawa jest. A może ja myślałam, żeby wziąć takie coś na okno. Nie chciałabyś?
No.
Zobaczcie, takie Milenka lubi tak na oknie mieć zawsze taki wystrój i przeważnie mamy go tak albo taki letni, wiosenny. Teraz właśnie jest jesień, wiewiórka, nietoperz.
I bierzemy jeszcze tego nietoperka. I to.
Sówkę też chcesz? Sówki może nie.
No.
Do czego dasz sobie sówkę?
Ale.
Co?
To ja oddaję już.
Dobra, no to bierzemy.
O, jakie to jest fajne! Jeszcze jest takie z dyniami.
A możesz tu nam pokazywać, co tam widzisz fajnego?
Zobaczcie, to jest taka sówka.
No, welcome, tak? Ona się wita.
Jest jeszcze dynia.
Co jest tutaj jeszcze? Dynia, no.
I jeszcze jedno.
No. I jest wiewiórka. My zawsze takie rzeczy używamy do doniczek.
No.
Bo tutaj jest takie, o, zobaczcie sobie, i można to sobie włożyć do doniczki, super. Jako taką dekorację.
Właśnie. Właśnie.
Tam, gdzie kwiatuszki macie.
No.
Co tu jeszcze jest, co? Tu chyba już nie ma, tu są akcesoria szkolne. To my raczej nic nie potrzebujemy stąd.
No to idziemy do...
To co, to wchodzimy już może w końcu do środka.
Bo...
Tak?
Bo już tu stoimy od dwie godziny.
<laughs> Dwie godziny nie.
A jakie pająki?
No.
A patrzcie! Happy birthday to you. I bierzemy.
Tu są chyba naklejki w ogóle, takie dynki, takie dyniowe.
Jakie fajne. Jeszcze są inne.
No.
A to już...
To co, już wchodzimy? Aha, tam są jeszcze inne naklejki, jakie tu jeszcze masz?
Są jeszcze takie.
Kotki.
I jeszcze są z mumiami.
Ale straszne te są.
To nie jest straszne.
Nie? Nie boisz się w ogóle?
Nie.
No dobra, no to chodź, już masz to wybrane i idziemy, tak?
Właśnie, mam dopiero dwie rzeczy.
O, tu są jesienne rzeczy. Zobaczcie, jakie tutaj są jeżyki. A tu nawet taki malutki jeżyk jest, no.
O Jezu.
A, ale tu jest kolorowo.
O, grzybek złoty.
No. Idziemy dalej.
Tak.
A zobacz, po tej stronie to już jest na święta wszystko.
No.
Ale mega. Wszystko szybko już. Milenka coś już wyczaiła. No, to jest na Halloween. Można się przebrać w czarownicę. A widziałaś to?
No nie. Patrz.
No. Tak, to już są rzeczy na Halloween tutaj.
Fajnie. A jeszcze inne.
A wzięłaś te pajączki? <laughs> Jakie fajne.
A zobaczcie, co tu jest.
No, tu jest taki duszek, a tu jest wielki kościotrup.
Kryształ.
Boisz się kościotrupów?
Patrzcie, grób.
No.
I co to?
Ale czaszki.
Ale to jest już lepsza.
No. No, a ty powiedz mi tylko, ty się boisz kościotrupów i czaszek?
Bo jakby były prawdziwe, to by się bałam.
No.
Ale jakby nie były żywe, to by się nie bałam.
Aha, okej.
A tutaj jest, jeżeli ktoś ma urodziny, to to jest bardzo dużo piniat.
No, tu jest bardzo dużo piniat do wyboru.
To jest tort.
Co mówisz?
Tort.
Tak, jest tort, flaming, taka skrzynia skarbów.
A patrzcie, jaki balon. Patrzcie, jaki balon z brokatem. To mi się podoba. To jest ciężkie.
Wow.
Bo to jest takie postawienie, żeby balon nie uciekł, tak?
No, super. No, to jest uchwyt do balonu, wiesz?
Żeby nie uciekł.
Właśnie, no, żeby nie uciekł.
O, jakie futerko.
A zobacz, tu są takie grzybki, co żeśmy kupowały tam u nas w kwiaciarni.
Nie.
No, też chyba kupowałaś takie.
To są większe.
Większe są?
No.
No dobra, to może i tak.
Patrzcie, jakie muszelki.
No, ty zbierałaś nad morzem teraz muszelki, prawda?
No i od cioci dostałam.
No. O, Milenka tutaj znalazła puchar. A co, idziesz na zawody?
Nie.
<laughs> A tutaj mamy bardzo dużo opasek. Zresztą nie tylko, bo chyba są też takie
Ten, pokaż.
okulary dla renifera.
Jezus, ja takich nie.
Widzisz, chcesz być reniferem na święta?
Ja mam już. O. Mam lepszy.
No, są na różne okazje takie opaski, okulary.
O, jakie fajne.
Milenka tutaj mnie namawia na wszystkie opaski.
Ja chcę tutaj ten, taki komplecik.
To już świąteczna choineczka na głowę.
No i się świeci.
Super. No. Jezu, jak my dawno nie byłyśmy w tedi w ogóle. Zobacz, jakie tutaj są maski. Ale te maski są, popatrz na tą.
Creepy.
One są naprawdę creepy, no.
Creepy. Zobaczcie na to słodkie. Ale ja mam lepszą.
No. No, ty już sobie wybrałaś tutaj, tak? Taką, to jest jelonek, sarenka? Coś w tym rodzaju.
No to jest sarenka.
My się już przeniosłyśmy do Action i teraz tutaj Milenka znowu jest na dekoracjach halloweenowych. Biorę jakąś opaskę kotka. Co tutaj mamy? Tutaj mamy, o, Milenka sobie wybrała na przykład, pokaż ten zestaw z Halloween, co sobie wybrałaś. Takie naklejki do twarzy.
I jeszcze
Aha, jeszcze sobie takie ozdobne naklejki wybrała, no. A takie uszka jeszcze.
ja biorę takie uszy.
Tutaj są takie czapki czarownicy.
A zobaczcie.
Co tam chcesz pokazać jeszcze? Co tu jeszcze są takie stroje różne? Zobaczcie sobie.
Zobaczcie na tę czapkę.
Kościotrupa, strój.
A zobaczcie, co tu jest.
No, to jest taki diamencik.
Kryształ.
No, są takie...
Mogę.
Straszne są te rzeczy, takie maski tutaj, zobacz. Co to jest ta zielona maska? Nie jest to Hulk?
No jest. Poczekajcie.
No.
Tylko chwilkę.
Czekajcie, zobaczymy, jak będzie Milenka wyglądała.
<laughs> Jeszcze nie.
Ona wszystkie maski ubiera, zobaczcie, jakie się włosy już zniszczyły. No. Umiesz? Bo masz spinki na głowie. Czekaj, czekaj. No, trzymaj, trzymaj tutaj ten dół. O, no i teraz. No. Zwariowałaś. Chodź, idziemy dalej zobaczyć.
No.
Milenka to jest taka odważna na chwilę, a potem w nocy cały czas chodzi. Mamo, ja się boję, mamo, ja się boję. Ja się boję tego, mamo. <laughs> O, gdzie masz świniaczki?
Świnka skarbonitka.
Są tu skarbonitki. No, ale ty już masz skarbonitkę, teraz zbieramy już pieniążki.
Ale widzicie, że to jest skarbonka?
No, skarbonkę.
A tu jest G P S. O.
A tak, a to jest chyba Newton, co? Newton był jabłkowy.
No to jest... No. To jest Newton, G P S i skarbonitka. Cały gang. <laughs>
Śluz do zrobienia z niespodzianką. O, fuj, to musi być, fuj. Jakieś śluzowate. Wiem, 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 można sobie złożyć tutaj różne zwierzątka. Co tam masz? Świnkę, krówkę. Co tam jeszcze jest? Zebrę widziałam chyba.
Owieczka.
Owieczka, no. Masz zebrę? Tygrysa masz? Czy jakiegoś geparda? Co tam jeszcze jest? Nie wiem, nie widzę.
Jeszcze nie.
Pokaż krokodyla. Aha, faktycznie. My już sobie weszłyśmy do samochodu, bo musiałam zakończyć te zakupy, bo Milenka mnie naciągła normalnie na wszystko, co tam widziała. Co chwilę coś pakowała mi do koszyka. Ostatecznie kupiłyśmy parę fajnych rzeczy i zobaczcie sobie naszą Milenkę. Wybrała sobie taki <laughs> kostium.
Oj.
Jak się czujesz? To nawet nie jest kostium, tylko taki po prostu... Co tu masz? Na oczy sobie kupiła, opaskę sobie kupiła i właśnie ten nosek, on jest trochę, ma za szeroką gumeczkę i będę musiała jej w domu go trochę zwężyć, żeby miała taki fajnie się jej trzymał. A wy nam dajcie tylko znać, czy wy też lubicie takie przebieranki, bo Milenka to co chwilę by się przebierała. I wraca nasza Milenka tutaj już. Bez maseczek dajesz je? Chowamy?
Ale spadł mi ten.
Spadło ci coś?
No.
No to trudno, to ja już ci podniosę później, jak będziemy wysiadać, bo Milenka już jest zapięta i, i się już zbieramy do domu. Tak, to co, to się już żegnamy. Jeżeli lubicie nasze odcinki, zostawcie nam dużo łapek w górę, zasubskrybujcie nasz kanał.
W górę. Wejdźcie nasz kanał i naciśnijcie na dzwoneczka. Pa, pa!